Nie było pomocy. W pierwszych dniach wojny nie było pomocy. Tak? No, moim zdaniem największym przegranym jest pan marszałek Hołownia. Ja wtedy powiedziałem, że moim zdaniem Karol Nawrocki byłby najlepszym kandydatem.
Witam Państwa, dzień dobry. Program Brodacz Pyta, Andrzej Baranowski. Wybory prezydenckie, czas emocjonujący zarówno dla kandydatów, jak też dla obywateli. Dziś właśnie o tym będziemy rozmawiać pomiędzy pierwszą a drugą turą z panem Piotrem Karczewskim, wiceprzewodniczącym Sejmiku Województwa Pomorskiego, a także doradcą prezydenta Andrzeja Dudy. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Kadencja pana prezydenta Andrzeja Dudy, druga już kadencja dobiega właściwie końca w tej chwili. Czy ośmieliłby się pan ją w jakiś sposób podsumować?
No myślę, że to była kadencja, ta druga kadencja była dość trudna, bo owszem, mieliśmy pandemię, rozpoczęła się agresja Rosji na Ukrainę, sprawy bieżące, zmiana obozu rządzącego, więc to wszystko miało wpływ też na to, co się działo w tak zwanym Dużym Pałacu, czyli w kancelarii pana prezydenta i też na jego działaniach. Pan prezydent bardzo mocno się zaangażował w pomoc dla Ukrainy. Był przeddzień wybuchu tego konfliktu, napaści Rosji na Ukrainę, był w Kijowie. Często jeździł do Kijowa, angażował się też na arenie międzynarodowej, wspierając Ukrainę. I trzeba wyraźnie powiedzieć, że my Polacy, począwszy od prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, rządu, organizacji pozarządowych, samorządów wszystkich szczebli naprawdę i oczywiście ludzi, zwykłych ludzi, którzy przyjęli do swoich domów uchodźców z Ukrainy. My wszyscy stanęliśmy na wysokości zadania i pomogliśmy. Trochę bolą słowa prezydenta Zełenskiego w Białym Domu na spotkaniu z panem prezydentem Trumpem, gdzie wyraził się mniej więcej w ten sposób, że nie było pomocy. W pierwszych dniach wojny nie było pomocy. Tak? No to uważam, to był dość duży policzek dla nas Polaków, ponieważ tą pomoc my żeśmy okazali. Tak? Pamiętamy, że nasi rodacy jeździli nawet na granicę, odbierali z granicy swoimi samochodami prywatnymi, przewozili tutaj do swoich domów, gościli. Ja sam też gościłem ośmioosobową rodzinę w Kościerzynie w swoim domu, więc naprawdę to była duża, duża pomoc. To jest jak gdyby jeden aspekt, gdzie pan prezydent bardzo mocno się angażował na arenie międzynarodowej po to właśnie, żeby wspierać Ukrainę. Drugi aspekt związany z pandemią, tak? No to było duże wyzwanie dla nas wszystkich. Nie wiedzieliśmy, w jakim kierunku to wszystko się potoczy. Widzieliśmy sceny z Włoch, z Hiszpanii, gdzie no masowo ludzie umierali. Ten rząd samochodów z trumnami, chyba pozostanie nam ten obraz do końca życia niemalże. To było trudne też dla Polski, trudne dla zwykłych obywateli, ale również dla przedsiębiorców. Ówczesny rząd mówiąc tak, wpompował w gospodarkę 200 miliardów złotych, 200 miliardów złotych po to, żeby zachować miejsca pracy, żeby pomóc przedsiębiorcom, po to, żebyśmy my ten trudny okres przeszli. I przeszliśmy, bo powiedzmy sobie szczerze, że bezrobocie było na poziomie około tam 4,5-5%, tak? Więc nie wzrosło. Także naprawdę chwała za te działania, że i pracodawcy, i pracownicy mieli spokojną głowę w tym sensie, że firmy nie padły, a ludzie mieli pracę.
Mimo tego, o czym pan mówi, no, da się odnieść takie wrażenie, że niektóre media, niektóre social media, programy, twórcy próbowali przedstawić prezydenturę Andrzeja Dudy jako taką memiczną, komiczną, bo takie różne materiały się pojawiały w międzyczasie ostatnim. No i co pan o tym sądzi?
No myślę, że to są po prostu zwykłe ludzkie złośliwości. Ludzie nie zdają sobie sprawy, ci, którzy się nie interesują tak dogłębnie polityką, albo ludzie, którzy są z przeciwnego obozu, to te osoby próbują w złym świetle pokazywać pana prezydenta, ale ja, panie redaktorze, jestem związany z kancelarią, tak jak pan powiedział, jestem doradcą pana prezydenta i wiem więcej, mam więcej informacji o działalności pana prezydenta. Proszę sobie wyobrazić, że pan prezydent również w Afryce na przykład, zachodniej Afryce, w północnej Afryce zabiegał o to, żeby na przykład polskie produkty rolne się sprzedawały, żeby przemysł też mógł inwestować poza granicami kraju. Także naprawdę bardzo mocno wspierał rząd, także tych działań dyplomatycznych, wyjazdów było bardzo dużo i kawał, jak to się mówi, dobrej roboty wykonanej dla Rzeczpospolitej, dla polskich obywateli.
Jest pan blisko z panem prezydentem. Czy pan ma jakby wiedzę na ten temat, czy pan prezydent ma świadomość tych memów, tego takiego negatywnego PR-u, który gdzieś tam jest wykierowany w jego stronę?
No, myślę, że tak, bo przecież jest cały zespół ludzi, którzy też opracowują każdy dzień pana prezydenta, też od strony medialnej, tak, śledzą media, więc myślę, że panie redaktorze, jest ta świadomość, natomiast no cóż, no, jesteśmy politykami, pan prezydent jest no, najważniejszym politykiem w państwie, tak, jest głową państwa polskiego, w związku z tym no, jest narażony na różne ataki, tak, z jednej strony czy z drugiej strony, ale najważniejsze jest to, że pan prezydent przez 10 lat bardzo dobrze służył Polsce i naprawdę zrobił kawał dobrej roboty.
Jesteśmy po pierwszej turze wyborów. Nawrocki zdobył 29% ponad poparcia, Trzaskowski zdobył ponad 31%. Różnica jest niewielka. No i teraz
8 punkta procentowego.
Dokładnie tak, chyba tak. Różnica jest niewielka. No i pytanie, co będzie dalej i co pan sądzi o tych wynikach, bo to są wyniki chyba, których nikt się nie spodziewał jednak, tak? Gdzieś tam się sondażowało, że Nawrocki będzie miał, że różnica między Nawrockim a Trzaskowskim będzie dużo większa, a jednak się okazuje, że ona jest minimalna.
No panie redaktorze, to się po raz kolejny no mamy czarno na białym. Widzimy to, że te wyniki badań, które są przedstawiane społeczeństwu, naprawdę bardzo mocno się rozjeżdżają. I tutaj no myślę, że jest chyba nasza wspólna jak gdyby praca do wykonania, żeby te agencje, które no, robią te badania, żeby to wykonywały w sposób rzetelny. Błąd pomiaru to jest 2%, tak? Tu mieliśmy informację, że i to jeszcze chyba parę dni przed wyborami, że różnica jest bodajże chyba 9% czy nawet więcej między kandydatem Karolem Nawrockim a Trzaskowskim na korzyść Trzaskowskiego. W związku z tym coś jest nie tak. W rzeczywistości było to niecałe 2 punkty procentowe. Myślę, że to nie jest zaskoczeniem, bo można było się spodziewać, że wyniki będą bardzo zbliżone i one są bardzo zbliżone. Natomiast oczywiście wynik trzeciego kandydata, pana Mentzena, pana posła Mentzena, myślę, że jest bardzo dobrym wynikiem. Może on nie jest zaskoczeniem, bo ten rząd wielkości, mówi ono od tam 12 do kilkunastu procent, 15, 16, nawet pojawiały się takie sondaże, że gdzieś około tam 20 nawet miał, więc ten wynik, powiedzmy, był przewidywalny, natomiast bardzo dużym zaskoczeniem jest wynik pana Grzegorza Brauna, który uzyskał ponad 6% poparcia. I to powiedz...
No więcej niż pan marszałek Sejmu. To jest...
Tak, no właśnie zaraz, zaraz wrócę, jak powiemy sobie, kto jest największym przegranym w tej pierwszej tury, więc tutaj chylę czoło, że jednak pan Grzegorz Braun zdobył bardzo duże poparcie, bo nikt się tego nie spodziewał. Szacowany był na poziomie tam 2, no góra 3%, a ponad 6, czwarta pozycja, to jest naprawdę znakomity wynik. Moim zdaniem największym przegranym jest pan marszałek Hołownia, bo żeby urzędujący marszałek uzyskał mniej niż 5 punktów procentowych poparcia, to jest naprawdę no, ciekawa historia. Zważywszy, że musimy wziąć pod uwagę, że to jest i trzecia droga, czyli Hołownia, i to jest PSL. A przecież wiemy dobrze, że w wyborach, jak PSL startuje do parlamentu, to sam osiąga próg 5%. W związku z tym pytanie jest, co się zadziało takiego, że z kilkunastu, czy nawet chyba z 20% pan marszałek Hołownia no, zjechał po równi pochyłej do niecałych 5%. Tak? Myślę, że społeczeństwo go negatywnie oceniło. Więc robienie czasami cyrków, happeningów w Sejmie to jednak nie ten kierunek.
A pan podpina się pod tymi hasłami, które już krążą w tej chwili, że to jest koniec Hołowni w polityce?
Myślę, że tak. Tak. Myślę, że to jest Początek końca. Natomiast dziwię się PSL-owi, bo ja mam bardzo dużo znajomych, przyjaciół w PSL-u. Uważam, że to jest partia, która no, jest oczywiście konserwatywną partią, tak, ludową, konserwatywną partią, że ona w tej konfiguracji tutaj z Hołownią no, nie za bardzo chyba się dobrze czuje, czego efektem są te wyniki wyborcze. I myślę, że może tam dojść w przyszłości do jakichś zgrzytów i nawet i rozłamów. No ciekawa historia, to poparcie wczorajsze pana Kosiniaka-Kamysza, to też jest dziwna sprawa, że partia konserwatywno, ludowo-konserwatywna popiera kandydata, oficjalnie poparła kandydata liberalno-lewicowego, tak? No to trochę się kłóci z wizerunkiem PSL-u, partii chłopskiej, konserwatywnej.
Ale też trzeba przyznać, że jakby frekwencja na Pomorzu jest imponująca, 69% ponad, tak? W samym powiecie kartuskim ponad 72%. Chyba nie było jeszcze czegoś takiego, żebyśmy mieli tutaj, w tej części kraju, tak dużą frekwencję wyborczą.
Tak, i to jest tutaj wielki ukłon do wyborców, że te sprawy obywatelskie wzięli w swoje ręce, poszli głosować. Bardzo się cieszę. To pokazuje, że jednak z wyborów na wybory jest coraz lepiej. I to jest bardzo dobry kierunek. Jeszcze wrócę, panie redaktorze, bo jeszcze nie powiedzieliśmy o naszych kandydatach lewicowych, tak? Bo przecież i pani Biejat, i pani Senyszyn, i pan Zandberg to jest ta strona lewicowa. I jak to sumujemy, to jest około, czy tam ponad 10%, tak? I to jest ważna siła polityczna. Ja uważam, że lewica jest potrzebna w Polsce. Silna lewica, która dba o sprawy pracowników we współpracy ze związkami zawodowymi, więc no tutaj jest dość dobry wynik. To trzeba szczerze powiedzieć. Gdyby poszli z jednym kandydatem do wyborów, no to 10%, tak, około dałoby czwarty rezultat, tak? I to trzeba zauważać i to znaczy o tym, że lewica w Polsce, tak jak powiedziałem, jest dostrzegalna, jest potrzebna.
A pana zdaniem, który z tych kandydatów lewicowych był najlepszy? Na pewno najbardziej charyzmatyczna była pani Senyszyn w tej kampanii.
No panią profesor to my znamy tutaj, przecież mieszka na Pomorzu. Ja sam osobiście miałem okazję poznać panią profesor, jak byłem wicewojewodą i wojewodą pomorskim. Pani poseł wtedy na różne uroczystości, spotkania przychodziła, więc spotykaliśmy się. Natomiast pan Zandberg zrobił też świetny, świetny wynik, bo powiedzmy sobie szczerze, odciął się, nie jest w koalicji, tak?
Odciął się od tych działań, które koalicja wykonuje. Podkreślał bardzo ważny argument, jakim jest mieszkalnictwo, szczególnie w kontekście ludzi młodych. W związku z tym uważam, że to jest bardzo ważny temat i to jest tak bardzo istotny dla wyborców i tu chylę głowę, że on ten temat podjął i drąży go i daj Bóg, żeby jednak rząd poważnie podszedł do tego tematu, bo to jest bardzo ważna sprawa dla młodych ludzi, żeby im pomóc, tak?
No istotny dla wyborców. A jak pan uważa, bo byli też tacy kandydaci jak pan Bartoszewicz, bodajże pan Woch, pan Jakubiak też, którzy no nie osiągnęli żadnego imponującego wyniku. I myślę, że te osoby startując w takich wyborach jak wybory prezydenckie mają tą świadomość, że, no, że tak powiem, nie wybiją się za bardzo. A mimo to biorą udział w tych wyborach i startują. Jak pan uważa, dlaczego?
Myślę, że to jest w pewnym sensie też promocja tych kandydatów. Natomiast skupiłbym się tutaj na panu Jakubiaku. Pan Jakubiak uzyskał bardzo, moim zdaniem, dobry rezultat. On podkreślał te sprawy historyczne, mimo że to jest poniżej procenta, tak? Ale proszę wziąć pod uwagę, że tych no, prawicowych kandydatów było sporo. W związku z tym ten jego 1% też ma około 1%, ma też znaczenie. Podkreślał te sprawy historyczne, patriotyczne, przywiązania do ojczyzny, obronności, więc uważam, że to jest bardzo ważny i słuszny głos w tej debacie.
My tutaj o polityce rozmawiamy dość, powiedzmy, swobodnie. Tak mówimy o różnych partiach, różnych kandydatach, ale generalnie jest to temat, o którym chyba z biegiem lat coraz trudniej się mówi przy rodzinnym stole. Ja mam przynajmniej takie odczucia. A jak pan sądzi, dlaczego? Dlaczego tak jest?
No myślę, panie redaktorze, że mamy wolność, demokrację. Co prawda w ostatnim okresie bardzo mocno zachwianą, ale jednak ludzie mają prawo wyboru przy urnie wyborczej. W rodzinach różne są poglądy. Ja sam rozmawiam z moimi dziećmi na tematy polityczne. Chciałbym, żeby się też angażowały w pracę samorządową. Też młode pokolenie ma inne podejście do polityki i myślę, że ten sukces pana Sławomira Mentzena jest no, tego najlepszym dowodem, że młodzi ludzie poszli i zagłosowali właśnie za tym kandydatem Mentzenem, który uzyskał trzeci wynik. I to trzeba powiedzieć uczciwie bardzo dobry wynik.
Ja byłem akurat tutaj na wiecu Mentzena i miałem takie spostrzeżenie, że rzeczywiście jest frekwencja, przy czym jest to frekwencja 15-latków, tak? Czyli bardzo młodej grupy. A jak pan uważa, to będą jego wyborcy w przyszłości?
No właśnie chciałem powiedzieć, panie redaktorze, że to jest inwestycja w przyszłość, tak? Bardzo mądre działania. Oczywiście ta młodzież, nazwijmy ich, w tej chwili nie ma prawa wyborczego, ale za 3 lata już będzie miała, tak? Więc to jest inwestowanie.
Albo zmieni poglądy, bo tak też może być.
No oczywiście część na pewno zmieni poglądy, tak? Ale to jest inwestowanie w młodych ludzi. No zobaczymy, co z tego będziemy mieli za 3 lata, jak na przykład 15-latkowie będą mieli prawo wyborcze.
Sporo kontrowersji jeszcze przed pierwszą turą wywołała tak zwana afera mieszkaniowa wokół mieszkań pana Karola Nawrockiego. To był taki czarny PR nakierowany mocno w jego stronę, który na pewno przysporzył mu sporo problemów, jeżeli chodzi o ten taki odbiór wyborczy. Co pan myśli o tej sprawie?
Ja myślę, panie redaktorze, szanowni państwo, że ta sprawa została już tyle razy wyjaśniana, że w zasadzie tu nic nie można dodać. Ostatecznie pan Karol Nawrocki oddaje to mieszkanie na cele charytatywne i sprawa jest definitywnie zamknięta. I proszę zobaczyć, że próbowano zrobić człowieka, który chciał pomóc starszemu człowiekowi, zrobić jakiegoś, nie wiem, no drapieżcę i tak dalej. No kompletna bzdura, tak? Ja znam pana Karola, to jest naprawdę dobry i uczciwy człowiek. Zrobił bardzo dużo jako dyrektor Muzeum II Wojny Światowej, jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Dba o te wszystkie sprawy historyczne, bardzo patriotycznie nastawiony do tego, żeby Polska była silnym podmiotem w Unii Europejskiej, ale również i na świecie, żeby się z nami liczono. Proszę zwrócić uwagę, wyjazd do Stanów Zjednoczonych, tak? Przecież nie pełni w tej chwili żadnej funkcji poza tym, że jest prezesem IPN-u, tak? Pojechał, spotkał się z doradcami prezydenta Donalda Trumpa, rozmawiał na różne sprawy, które dotyczą Polski. No, załatwił, a przynajmniej poruszył sprawę i zwrócił uwagę stronie amerykańskiej, że zostaliśmy przez poprzedniego prezydenta Bidena źle potraktowani i zrzuceni do drugiej kategorii państw, które mają otrzymywać te chipy na tą sztuczną inteligencję. No, sprawa została załatwiona. Tak? I Republika, i Polska 24 przedstawiły dokumenty potwierdzające, że na ten temat pan Karol Nawrocki rozmawiał w Stanach Zjednoczonych i również z panem prezydentem Donaldem Trumpem. Tak? Więc uważam, że już jako kandydat zaczyna robić bardzo dobrą pracę dla Rzeczpospolitej, tak? Bo nasze bezpieczeństwo szeroko rozumiane, tak? Mówimy o bezpieczeństwie wojskowym, które jest dla nas najważniejsze, ale mówimy też o bezpieczeństwie energetycznym, o bezpieczeństwie żywnościowym, tak? Więc to jest szeroki zakres bezpieczeństwa, który pan Karol Nawrocki, prezes IPN-u, w tej chwili jako kandydat, obywatelski kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej podnosi w różnych spotkaniach. No i rozmawia z ludźmi przede wszystkim. Proszę zwrócić uwagę, że objechał niemalże całą Polskę, to jest 300 chyba 40 powiatów, spotyka się z ludźmi, przychodzą tłumnie mieszkańcy tych miast na spotkania. Jest atmosfera taka wzniosła, patriotyczna, radosna. Ja myślę, że to jest nasz przyszły prezydent.
I myślę też, że on dobrze wypadł w tych konfrontacjach na debatach. Co pan sądzi na ten temat? Bo te konfrontacje jednak były z innymi kandydatami, były pytania. No moim zdaniem wybronił się, wybrnął i to jest chyba też istotne.
Panie redaktorze, no, Zwrócił pan na pewno uwagę, że pan Rafał Trzaskowski na tej ostatniej debacie był bardzo taki zmęczony. Ona co prawda trwała długo, to trzeba też przyznać, tak? Przecież była też i pani poseł Senyszyn, która no, chyba miała miejsce siedzące w tym czasie, no bo wystać 4 godziny to już jest pewne wyzwanie dla osób starszych. Więc był bardzo zmęczony. Więc jak gdyby, jak to mówią młodzi ludzie, nie ogarnia tego wszystkiego. Karol Nawrocki mówił prostym, zrozumiałym językiem i myślę, że on na tych debatach bardzo dobrze wypadł. Tak w przeciwieństwie właśnie do Rafała Trzaskowskiego, który robił wrażenie zdenerwowanego, zmęczonego, rozkojarzonego. No, zobaczymy, wyborcy o tym zadecydują, natomiast moim zdaniem te debaty pokazały jedno, że Karol Nawrocki potrafi się wybronić, potrafi mówić językiem, który jest zrozumiały dla obywateli, ale również uważam, że ci, nazwijmy to kandydaci, którzy mniejsze poparcie mieli, na przykład pan Zandberg, tak, czy pani nawet Biejat, czy pan Jakubiak, też dobrze wypadali na tych kandydatów. Nie wspominam o panu marszałku Hołowni, bo to jest przecież, no powiedzmy, osoba, która z mikrofonem, z kamerą ma do czynienia od wielu, wielu lat i to było wiadomo, że on potrafi ładnie mówić i będzie tu opowiadał różne, różne historie. Tak, ale mówię o podejściu merytorycznym, odpowiadanie na pytanie, konkretnie odpowiadanie i to pan Karol Nawrocki zrobił.
Tutaj dodam od siebie, że chyba pan Hołownia do Mam Talent powinien wrócić, bo ten talent na pewno pokazał w tej kampanii, ale myślę, że jednak kandydatem, pretendentem do bycia prezydentem nie jest. Mimo to jest pewna betonowa grupa ludzi w Polsce, którzy popierają Trzaskowskiego i to tak dość mocno, powiem szczerze. No takie ja przynajmniej mam odczucia. Jak pan reaguje na to? Bo to są przeważnie ludzie dość, że tak powiem, sfokusowani na tego kandydata.
Spokojnie na to reaguję. No przecież ja jestem również przedstawicielem w samorządzie województwa pomorskiego, tak? Jestem wiceprzewodniczącym. Spotykamy się przecież i w komisjach, na jakichś spotkaniach, na sesji, tak? Przecież w samorządzie województwa pomorskiego większość ma Koalicja Obywatelska. Więc my musimy tutaj współpracować, tak? Więc nie obrażamy się, dyskutujemy. Oczywiście no, są różne sytuacje, gdzie my mamy diametralnie inne stanowisko niż oni, tak? No prosiliśmy chociażby, była taki apel w sprawie Muzeum II Wojny Światowej. Pan redaktor kojarzy sobie, szanowni państwo, również tą skandaliczną decyzję zdjęcia z wystawy ojca Maksymiliana, rodziny Ulmów i Pileckiego. No przecież to był skandal. My żeśmy zaproponowali, żeby taki apel poszedł. No i więc zostało to odrzucone, zmienione, tak poprzekręcane, że kompletnie nie oddawało ducha tego, co myśmy chcieli podnieść, tak? To mówię jak gdyby z jednej strony. Ale z drugiej strony, panie redaktorze, no poparliśmy rozwój województwa pomorskiego, taki dokument, jednogłośnie to przeszło do 2030 roku. Poparliśmy na chyba przedostatniej sesji, był taki apel do rządu polskiego o budowę drogi Via Pomerania, to jest droga ze Słupska, właściwie z Ustki do autostrady, do A2 nawet, a przede wszystkim do Chojnic. Poparliśmy Via Maris, poparliśmy drogę czerwoną, tak? To były 3 apele do rządu, żeby ruszyć z tymi inwestycjami, tak? I to też jednogłośnie przeszło. Także pokazuje, że tam, gdzie my możemy współpracować, staramy się współpracować, tak?
Jest porozumienie.
Tak, jest jakieś porozumienie dla dobra mieszkańców tego naszego kochanego regionu, jakim jest Pomorze, tak? Ale jesteśmy opozycją, ale konstruktywną opozycją w Sejmiku, czyli dla dobra mieszkańców działamy, żeby to wszystko było ok.
Na koniec jeszcze dopytam, chociaż odpowiedź wydaje się oczywista, na kogo będzie pan głosował w drugiej turze?
Panie redaktorze, szanowni państwo, oczywiście na Karola Nawrockiego. To jest mój kandydat, którego wspieram już od wielu miesięcy. Zresztą muszę powiedzieć, że nawet wyraziłem się kiedyś w Radiu Gdańsk, jeszcze zanim on został oficjalnie przedstawiony na kandydata obywatelskiego, to redaktor w Radiu Gdańsk, to było bodajże tak, spytał się mnie, kogo uważam za najlepszego kandydata. I ja wtedy powiedziałem, że moim zdaniem Karol Nawrocki byłby najlepszym kandydatem. No i po chyba 2 czy 3 tygodniach został ogłoszony jako kandydat obywatelski na prezydenta Rzeczpospolitej. Wspieram go, wierzę w niego. Kawał dobrej pracy wykonał, ciężkiej pracy, bo proszę pamiętać, że ta kampania nie trwa 2 tygodnie, 3 miesiące, tylko ta kampania się już zaczęła długo, długo wcześniej, trwała na dobrych parę miesięcy. To trzeba mieć też zdrowie, panie redaktorze, tak? I to mówię też w kontekście właśnie tych debat, gdzie było widać, kto jaką ma też kondycję fizyczną.
I determinację, bo to...
Karol Nawrocki biega, gra w piłkę, boksuje, więc ma szeroki wachlarz zainteresowań sportowych.
No i poparcie sportowców też ma, jak się słyszy.
No myślę, że tak. Widać to było na trybunach chociażby stadionów.
Ja w takim razie dołączam się do trzymania kciuków za pana Karola Nawrockiego, a panu bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.